Dzień dobry kochanemu Państwu. Nawet Państwo sobie nie zdają sprawy, jak mnie to wszystko y, irytuje. Wczoraj ani premier się nie wygłupił, ani prezes Kaczyński się nie wydurnił, ani prezydent się nie skompromitował, może dlatego, że nic nie powiedział. Proszę Państwa, a z drugiej strony jeszcze Państwo, tutaj panie są takie, takie panie są, które każą mi śpiewać o ptaszkach, o wiośnie, bo one mają dosyć. Ja też mam <laughs> dosyć, ale żeby pisać o ptaszkach, to też trzeba mieć pomysł na ptaszki i na wiosnę, bo inaczej będzie głupia piosenka o ptaszkach i wiośnie. A ja chcę pisać <laughs> mądre piosenki, a dzisiaj nie było wcale prosto. No i tak, taki zrobiłem syp. Dorobiłem do tego jakąś afrykańską muzykę dziwną. I, no i napisałem, oczywiście ona się kupy dupy nie trzyma z tym, co ja napisałem, ale żeby przynajmniej był jakiś akcent wiosenny, bo trochę jest, proszę Państwa, o Głównym Urzędzie Surrealistycznym, trochę jest o Czechach, no i trochę jest o tym, że, <laughs> że, że Łukaszence zamrożono trzy miliardy dolarów w Unii. No i co z tego? I bardzo proszę. Jaja są na Białorusi, świat pogrozić palcem musi, że nie lubi Łukaszenki, że mu wymasuje szczęki. Będą tweety, rzecz ciekawa, tydzień potrwa cała sprawa, się potępi go wspaniale, karawana pójdzie dalej. Ej! Uje, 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 je, je. Uje, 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 je, je. Przemysł strzelił tak jak z procy o czterdzieści cztery procent w odniesieniu do momentu, gdy nie było nic z procentów, można by go na dzień dobry równać z Mieszkiem albo z Chrobrym. Główny Urząd Statystyczny miałby wynik bardziej śliczny. I uje, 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 je, je. Uje, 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 je, je. Czesi kumple doskonali nas do Unii podestrali, bo jest heca. Z Turoszowem lubią wody mieć gruntowe, my lubimy mieć energię, marną widać tu synergię. Nie mam zdania, kończę z żalem, bo się na tym nie znam wcale. I razem! Uje, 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 je, je. Uje, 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 je, je.
<laughs> Jestem głupi. Słuchajcie, udostępniajcie, jak dacie radę. Lajkujcie, jeżeli się podoba. Oczywiście nie namawiam, nie zmuszam, nie zachęcam. Również patronat jest otwarty dwadzieścia cztery H na D, że się tak wyrażę. Kłaniam się Państwu, dziękuję serdecznie za uważność dzisiejszą i do zobaczenia do jutra, bo się spotkamy, mam nadzieję. No przecież.